Kiedy jakiś czas temu mówiłam wam w recenzji Bridgertonów pierwszego sezonu, że ten serial bardzo mi się podoba, naprawdę mówiłam poważnie. Jakby teraz jestem po drugim sezonie i powiem wam szczerze, że ten sezon był jeszcze lepszy niż pierwszy, a myślałam, że będzie tutaj trochę taka tendencja spadkowa. Chociaż no, nie ukrywam, że wątek Enemy to Lovers od zawsze był jednym z moich ulubionych wątków w jakiejkolwiek popkulturze. Oczywiście mam tutaj na myśli, że w jakimkolwiek dziele popkultury, czyli tam w filmach, serialach bądź książkach. Podchodziłam do tego sezonu z wielkim zapałem, bo no tak jak mówię, ja w pierwszym sezonie się zakochałam, był to bardzo przyjemny serial i stwierdziłam, że kurczę, nie dość, że drugi sezon będzie poświęcony temu mojemu ulubionemu wątkowi, to przy okazji ponownie wracam do swojego takiego comfort serialu, którego dobrze mi się ogląda przy takiej kawusi, jak się przebudzę rano przed pracą. No tak jak mówię, idealny pod tym względem i nie mogłam się doczekać, kiedy ta przygoda ponownie do mnie zawita. Mimo wszystko zawitała dość późno, bo ten miesiąc jest dla mnie szalenie zapracowanym miesiącem, mam sporo wyjazdów, przez co no, odbija się to niestety w moim oglądaniu filmów czy seriali, a przy okazji w filmikach na YouTubie, nie wiem czy zauważyliście, ale troszeczkę ich jest mniej teraz. Spokojnie, niedługo wracam i będzie tego wszystkiego już więcej. Wrócę na dobre tory, ale no udało mi się w międzyczasie obejrzeć ten drugi sezon. Troszeczkę jednak, wiecie, wypadłam z tej rutyny, no nie, żeby oglądać sobie te seriale codziennie. No i niestety Bridgertonowie troszeczkę przez to ucierpieli. Chociaż wydaje mi się, że i tak ucierpieli najmniej, jakby mógł każdy inny serial, bo on jest na tyle takim luźnym serialem, że nie trzeba być cały czas skupionym oglądając go i rzeczywiście takie przerwy kilkudniowe jak najbardziej są w porządku. Też tak mówię po prostu wam, jeżeli wy na przykład nie macie tyle czasu, żeby oglądać seriale, to śmiało oglądajcie Bridgertonów, nie musicie tutaj, wiecie, oglądać 8 odcinków w ciągu jednego dnia. Na spokojnie można to rozłożyć w przerwach. Ja tak zrobiłam i moim zdaniem ten sezon w ogóle nie ucierpiał. Wciąż oglądało mi się każdy odcinek tak samo przyjemnie. Okej, ale na czym opiera się drugi sezon? Bo jakby w pierwszym sezonie chodziło o to, że szukaliśmy miłości dla Daphne, czyli jednej z najstarszych córek z całego tego rodzeństwa Bridgertonów. A w drugim sezonie no to mamy Antoniego, którego mogliśmy już poznać w poprzednim sezonie i jest to najstarszy z rodzeństwa członek rodziny. No, powiem wam, że bardzo czekałam na ten sezon. Cieszę się, że w końcu udało mi się go obejrzeć, bo jest on kompletnie inny. Dlaczego inny? W zasadzie, wiecie, jak mamy Daphne, czyli córkę, jak ona szuka tego partnera, to jest to inaczej poprowadzone niż jak mężczyzna szuka swojej partnerki, głównie przez to, że jednak, wiecie, oni są z wysokiego rodu. Daphne nie do końca mogła wybierać, chociaż rzeczywiście na początku miała taką możliwość, a Antoni to w zasadzie przebiera w tych kandydatkach i one muszą mu się prezentować z jak najlepszej strony, a on musi być zadowolony bądź nie z każdej propozycji. Też warto zaznaczyć, że Antoni ma kompletnie inną postawę niż Daphne, bo Daphne kierowała się prawdziwą miłością i tym, że miała nadzieję, że się zakocha i znajdzie tego idealnego partnera, z którym będzie miała tą miłość. A Antoni, no to to jest postać, która nie do końca wierzy w tą miłość. On po prostu szuka ideału, który zadba mu o dobro jego rodziny i dom, a miłość jakby nie musi wchodzić z tym w parze. Więc szukanie tej partnerki początkowo wygląda dość komicznie, bo Antoni przeprowadzał różnego rodzaju wywiady, w których chciał się dowiedzieć jak najwięcej o tych osobach, jakie mają umiejętności, a na przykład jeżeli kobieta nie była dostatecznie doinformowana o tym, jak wygląda teraz świat, albo na przykład nie czytała książek, to on ją dosłownie skreślał z listy i szukał innej, idealnej. Więc no możecie się domyślić, że mając takie wygórowane wymagania, szukanie idealnej partnerki jest dość trudne. Dlatego Antoni stwierdza w pewnym momencie, że okej, to jest bez sensu takie szukanie, poczeka, aż królowa ogłosi diament tego sezonu i właśnie tą panią się zainteresuje. No bo jeżeli jednak już ktoś posiada miano diamentu tego sezonu, no to chyba musi być najlepszą dostępną opcją. No brzmi to okropnie, ale no tak jak mówię, to było dosłownie jego myślenie wtedy i no wiecie, miał złamane serce po tym pierwszym sezonie, nie ma co się dziwić. Jednak w tej śpiewaczce był strasznie zakochany, a to, że ona znalazła sobie kogoś innego i że te ich drogi niestety nie mogły zostać połączone przez te różnice społeczne, no to no niestety takie były wtedy czasy. Wracając jednak do tej fabuły drugiego sezonu. W momencie, kiedy Antoni czekał na ogłoszenie diamentu tego sezonu, no to w tym momencie przyjechały generalnie do Londynu siostry Sharma. No to są w ogóle córki takiej kobiety, która kiedyś wyjechała, zhańbiła trochę swoje nazwisko, bo wyszła za mąż za człowieka, który nie miał żadnego tytułu, tylko był takim zwyczajnym mężczyzną, który pochodził z Indii. Mam nadzieję, że nic nie poprzekręcałam, ale na pewno one po prostu przyjechały z tych Indii z powrotem do Londynu, żeby znaleźć męża dla młodszej córki. No i później poszło dość szybko. Oczywiście ta młodsza siostra od razu została wybrana jako ten diament sezonu. Też nie ma co się dziwić, bo wygląd miała idealny, zachowanie zresztą też, także no wzbudziła zainteresowanie wszystkich praktycznie od razu, jak tylko ją zobaczyli. Nie będzie zaskoczeniem, że Antoni również przepadł. Może nie zakochał się w niej, ale jakby jeżeli chodzi o rolę żony, matki, no to była perfekcyjną opcją, której nie mógłby odrzucić, bo spełniała wszystkie jego wymagania. Jedyne, co stało na przeszkodzie, to jej starsza siostra Kate, która chciała, żeby Edwina wyszła za kogoś, kto ją bardzo pokocha, a wiedziała, że Antoni tego nie zrobi. Przez co była bardzo przeciwna temu związkowi. Antoni z całych sił starał się jakoś, wiecie, przezwyciężyć ją, po prostu sprawić, że ulegnie, zgodzi się. I przy tych potyczkach lekko zaczął czuć do niej pewne emocje, których nie do końca sam był świadomy i których nie wiedział do końca, jak nazwać, bo były one mocno przepełnione nienawiścią, ale w pewnym momencie zaczął rozumieć, że to chyba jednak nie do końca jest nienawiść. No i tutaj zaczyna się taka główna fabuła, główny trójkąt miłosny i te nasze enemy to lovers. Jakby naprawdę, ja wiem, że może na początku to nie brzmi aż tak bardzo przekonywująco, ale jakby zaczniecie to oglądać, jak zaczniecie czuć tą chemię pomiędzy bohaterami, która jest bardzo widoczna. Ogólnie Antoni w pierwszym sezonie dla mnie był trochę obcy, a w drugim to gościa po prostu pokochałam. No uwielbiam Bridgertonów za to, że oni dają te osobne sezony, które pozwalają nam poznać bardziej tych bohaterów, bo rzeczywiście, no tak jak mówię, Antoni tutaj bardzo plusuje, znamy jego przeszłość, tutaj są również flashbacki, które pozwalają nam bardziej zrozumieć jego zachowania. Czy ten serial jest kiczowaty wciąż? No jest, on jakby nie jest najlepszym serialem, który obejrzycie. Ten drugi sezon nie zmieni na przykład waszych wrażeń po pierwszym i nie będzie to jakieś arcydzieło, ale wciąż jest tak samo przyjemnym serialikiem, który możecie sobie odpalić wieczorkiem albo rano przy kawie przed pracą. I gwarantuję wam, że jeżeli lubicie seriale z wątkiem romantycznym, takie, które dzieją się w tych starszych czasach, to będziecie się dobrze bawić. Jasne, tutaj jakby ciężko jakkolwiek go brać na poważnie, jeżeli chodzi o odwzorowywanie tamtych czasów, bo no tak jak mówię, tutaj są popowe piosenki zrobione na klasyczne, jakby dużo wątków komediowych i jasne, są tam jakby niektóre takie reguły, które się trzymają, tak jak było kiedyś w przeszłości, ale no raczej nie traktujcie tego jako jakiegoś wzorca. Tutaj jednak mimo wszystko jest to mocno zrobione jako takie młodzieżowe, które ma zachęcić młodego odbiorcę, a niekoniecznie właśnie takie skierowane dla takiej poważnej publiki, która chciałaby jednak takie dzieło odwzorowujące to, jak było w rzeczywistości. Zdaję sobie sprawę, że to, co powiedziałam, to takie masło maślane, ale po prostu, no zrozumcie mnie, jakby cały czas ten serial wygląda tak, jak wyglądał w pierwszym sezonie. Wracając jednak do tego drugiego, bo chcę troszeczkę więcej się na nim skupić, no to dwie nowe postacie skradły moje serce. Jasne, tam było troszeczkę więcej ich, ale jakby skupimy się na tych siostrach, które przyjechały. Kate naprawdę bardzo fajna, chociaż momentami wydaje mi się lekko przerysowana tym swoim zachowaniem, żeby jak najbardziej dokuczyć Antoniemu, jak ona tego bardzo nie lubi i tak dalej. Jakby Wiem, że trochę tak ten serial wygląda, że on jest właśnie tak przerysowany, jeżeli chodzi o te charaktery, no ale momentami mnie to męczyło. Mimo wszystko jakby, no dobra, przeżyłam to, ta chemia mimo wszystko grała i okej się to wciąż oglądało. Bardzo się jednak cieszę z tego, co zrobili z rodziną Featheringtonów w tym sezonie, bo jest ich chyba znacząco więcej w porównaniu do tego pierwszego i ich rola tutaj jest taka, no dla mnie zdecydowanie najciekawsza z całego tego sezonu, bo no ten wątek jest przeinteresujący, ten charakter ich, jaki był w pierwszym sezonie, jest praktycznie zachowany cały czas. Matka to po prostu tutaj przechodzi samą siebie i jakby ja wiem, że ona charakter ma straszny, ale lubię ją za to, że jest taka oddana temu, co robi. Jakby, nie wiem, jak będziecie oglądali ten serial, wydaje mi się, że raczej powinny wiedzieć, o co chodzi. No naprawdę, świetna aktorka, a twórcy dodatkowo świetnie ją rozpisali. No tak jak wspominałam też na początku tej recenzji, sezony, w których główną rolę ma mężczyzna, sporo różnią się od tych, w których główną rolę gra kobieta. Jakby jak porównam sobie sezon z Daphne, a ten z Antonim, no to to jest znacząca różnica. I tak jak wspominałam przy omawianiu pierwszego sezonu, bardzo podoba mi się to, że jak przedstawiają nam tą miłość pomiędzy tymi bohaterami, to jednak robią to w bardzo zróżnicowany do siebie sposób. W pierwszym sezonie mieliśmy taki fejkowy związek, który przerodził się w tą miłość. Tutaj mamy tych wrogów, którzy po prostu zaczynają w pewnym momencie coś do siebie czuć. No, to jest wszystko kompletnie inne. Cieszę się, że twórcy nie lecą na jeden schemat, tylko rzeczywiście mamy tutaj sporo urozmaiceń. Dodatkowo pogłębiają tutaj jeszcze bardziej wątek rodzinny, który już mi się podobał w poprzednim sezonie. Tutaj za każdym razem widzę po prostu te interakcje pomiędzy postaciami z tej rodziny i tą bliskość, która towarzyszy im praktycznie przez cały ten czas. No jest ona bardzo urocza i wydaje mi się, że to jest chyba najmocniejsza strona tego serialu, a nawet niekoniecznie te wątki romantyczne, w których no rzeczywiście widać tą chemię, miło się je ogląda, ale mimo wszystko bardziej bym powiedziała, że lubię ten serial za tą bliskość rodzinną, niż niekoniecznie właśnie romans. Drugi sezon zdecydowanie był lepszy niż pierwszy. Wydaje mi się, że to też ze względu na to, że ci bohaterowie mi trochę bardziej podpasowali charakterami. I tak jak wspominałam właśnie wcześniej, ja jestem dużą fanką Enemy to Lovers i jakby ten wątek zawsze będzie mnie bardziej ciekawił niż jakikolwiek inny, jeżeli chodzi o tą miłość. Tym bardziej, że jeżeli przypomnę sobie jakiekolwiek sceny napięcia pomiędzy tymi bohaterami, to jakie oni mieli na siebie spojrzenia, dotyki, no normalnie coś pięknego i nie mogę przejść obok tego obojętnie, jeżeli właśnie oceniam ten sezon. Żałuję strasznie, że Simon bardzo poszedł w niepamięć. Tak jak wspominałam wcześniej, wiem, że ten aktor ma trochę problemy z tym serialem i raczej chce już od niego odejść, ale no cieszę się, że mogłam chociaż tutaj zobaczyć Daphne, bo z tego co się orientuję, to w trzecim sezonie nie będzie jej wcale.
No jest to przykre, bo mimo tego, że ona tutaj była takim zapychaczem, który już jednak odszedł, bo spełnił swoją rolę, to dobrze się ją ogląda i na przykład wiem, że w trzecim sezonie bardzo miło będzie mi się oglądało Antoniego, który jest już w takim szczęśliwym związku, miał swój taki happy ending, dlatego no szkoda, że u Daphne nie będzie można już tego zobaczyć. Ja niestety lekko teraz będę musiała przystopować z oglądaniem i zrobić przerwę pomiędzy tym sezonem trzecim, bo wyjeżdżam, co bardzo mi przeszkadza, bo no, na Colina sezon czekałam najbardziej, bo to jest mój ulubiony bohater z całego tego rodzeństwa. Może w tym sezonie troszeczkę miał mniejszą rolę, bo też jego charakter trochę był inny po tym, jak on wrócił z tej podróży i tak dalej, ale no jednak bardzo czekam na to. Nie mogę się doczekać, bo wiem, że bardziej go przez to poznam, a jestem bardzo ciekawa jego historii. To samo mam zresztą z Eloise, ale jej sezon to chyba będzie dopiero, nie wiem, piąty, także no tutaj jeszcze dłużej poczekam, bo z tego co pamiętam, to twórcy będą robili teraz jakąś dłuższą przerwę. A no i oczywiście jeszcze bardzo zastanawia mnie wątek Lady Whistledown, bo tutaj Penelope lekko wpadła w drobne tarapaty i jestem ciekawa, jak z nich wyjdzie w trzecim sezonie, bo no tak jak mówię, wszystko się mocno pokomplikowało. Ja się chyba z wami już powoli żegnam. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że recenzja wam się podobała. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, to mi bardzo pomoże. No i słyszymy się w następnej. Trzymajcie się i cześć!